Melodia, lecimy. No, słuchajcie. Tak, tytuł, mama musi... Pauza, pauza, stop. Co mama, co to ta za melodia?
Kaczuszki.
Jakie pieluszki?
Kaczusz.
A jak mamusia ma na imię?
Gosia.
I Gosia wygrała występ solowy na środku. Proszę o klaski, no niesłychane. Jedziemy dalej. Siódemka. Uwaga. Mama Gosia tańcuje. O, mama. Troszkę głośniej, wszystkiego trochę głośniej. I raz, dwa, trzy, jak się da. O, i bardzo dobrze. No pięknie mamusia tańcuje. Kacper, widzisz? To już wiemy, po kim to masz. Mamusia super tańcuje. A teraz kółeczko wędruje. I leci kółeczko, kółeczko. Wszyscy jadą kółeczko. No i już się udało. I pięknie. I pauza. A teraz do środka pauza. A teraz do środka wejdą ci, którzy mają coś różowego, czerwonego. Tata wchodzi na całego. No wejdź, klucho mała. Mama też coś ma. O, i oni tańczą znowu solo. Jedziemy dalej, kaczuchy, pieluchy. Lecimy, kaczuszki, pieluszki znowu. Jeszcze raz spróbujemy. Dobra. Ale teraz oklaski dla nich. Brawo, brawo. I jeszcze, jeszcze, jeszcze. I kółeczko wędruje. I ponownie za chwilę będą nagrody dla wszystkich. Będą nagrody za chwilę dla wszystkich. Tak? Świetnie. Uwaga. I poproszę pauzę. I teraz do środka wejdą panowie, którzy